Brudna manetka, ty kręcisz.
Idziesz młody!
No na pewno mogło być lepiej, ale i tak się cieszę z wyniku, bo trochę w kratkę dzisiaj jechałem. Mogę sobie pluć w brodę z ostatni swój bieg, bo tak niby było wszystko dobrze, ale jednak zabrakło czegoś do szczęścia, żeby zdobyć punkt.
Jest polane. Spokojnie, ma 4 okrążenia. To ten start się pilnuj.
Na pewno nie czuję tak sprzętu jak w zeszłym roku, gdzie na każdym sprzęcie puszczałem sprzęgło i wszystko działało tak samo. Dzisiaj było różnie. Na początku miałem problemy ze startami, bo uważam, że trochę za wysoko mnie podnosiło.
A które pole masz?
Co?
Pole.
Drugie, czwarte, drugie wziąłem, ale dalej nie czuję się jakiś taki wjeżdżony, idealny z formą, żeby po prostu puścić sprzęgło i jechać po pewne 3 punkty.